Halo, już, już możecie mnie wypuścić. <laughs> Ale żałosne. Co to? To przecież walkie-talkie. <laughs> Jest taka żałosna. Co? Dała się nabrać na to głupie walkie-talkie. <laughs> O, przecież każdy by już się rzucił do drzwi, otworzył, ale Bridget jest po prostu zbyt głupia. Co? Ach, prawda, Tiffany. No, Katie. Możemy już niedługo pójść po to walkie-talkie. Kiedy tylko się otworzy i Bridget już będzie na wolności i wtedy wrócimy po to głupie walkie-talkie. Dobra, no to chodź na lekcję. Dobra. No nie wierzę, to Tiffany i Katie mnie tu zamknęły. Można się było po nich tego spodziewać, po ich charakterze. Ale teraz to nieważne. I jak mam się stąd wydostać? Drzwi są przecież zamknięte, a nie mam niczego takiego, co by je wyważyło. Chwila. A co to? To przecież okno! Tylko że jest niestety zablokowane, więc trzeba będzie je czymś wybić. Tylko czym? Co tu jest dobre? A może mop by się do tego nadawał? W sumie najgorszy pomysł. Dobra, mop jest twardy i powinien wybić okno. A dostanę się do okna po drabinie, tylko że trochę za nisko, więc może wezmę tamten karton. Tak, to nie był najgorszy pomysł. No to wchodzę. Jest, wybiłam. No to już wychodzę. I co, znajduję się teraz na placu szkoły? No to muszę biec do klasy, tylko w którą stronę? W tą. Świetnie i znowu spóźniona. Ech, no ale co poradzę, lecę do tej sali. Dobrze, więc kontynuując wasze kartkówki, ja... Proszę. Dzień dobry, bardzo przepraszam za spóźnienie. A pani się gdzie podziewała? No żeby tak się spóźniać na kartkówkę? Proszę panią, bo to było tak, że zatrzasnęła mnie jakaś dziewczyna, nie znam jej, ale udało mi się jakimś cudem wyjść. Dobrze, wierzę ci, a tu, ale to nieważne, tutaj na moim biurku leży twój sprawdzian. Powodzenia. Dobrze, dziękuję.
Bridget, co się tam stało? Wiesz, ktoś mnie zamknął. To była Tiffany. Tak się spodziewałam. Ale jak ona mogła ci to zrobić? Normalnie gadałam tylko z jej chłopakiem, a ona zamknęła mnie w szafce woźnego, po prostu przez walkie-talkie. Ktoś tam krzyczał pomocy, ja weszłam, one mnie tam zamknęły. A jak się wydostałaś? Wybiłam okno mopem. Aha, Bridget, ty masz ranę na łapie. Co? Faktycznie. Na przerwie pójdź do pielęgniarki, żeby ci to opatrzyła i zaszyła. No ale teraz już piszmy kartkówkę. Masz rację. Bridget, powiedz nam, co się stało. Bridget, kto cię tam zatrzasnął? Bridget, a powiedz, jak myślisz, kto mógł cię tam zatrzasnąć? Słuchajcie, na razie nie mogę wam nic powiedzieć, ale proszę, dajcie mi trochę przestrzeni. Wszystko jest dobrze, możecie się rozejść. Słyszeliście? Możemy się już rozejść. O, nareszcie trochę przestrzeni. No, nie sądziłam, że to się rozejdzie po całej szkole. No, jak widać się rozeszło, ale to nieważne. Idź do pielęgniarki. Chodź, zaprowadzę cię. Dobra. No dobrze, Bridget. Jest opatrzona. To nic poważnego, ale pamiętaj, że nie możesz tą ręką pisać, jeść ani nic z nią robić. Za tydzień przyjdź tutaj, zdejmiemy opatrunek i zobaczymy co i jak, dobrze? Oczywiście, to mogę już iść? Oczywiście. Dobrze, do widzenia. Do widzenia, Bridget.
Hej Bella, o, jesteś i co? No, mam bandaż, ale wiesz, wszystko tak to okej. Za tydzień przychodzę do pielęgniarki i zdejmujemy opatrunek. No to cieszę się, że nic się nie stało. A w ogóle to mam propozycję, może po wszystkich lekcjach odprowadzę cię do domu, pomogę ci z torbami i w ogóle. Wiesz, to nie najgorszy pomysł, zwłaszcza że nie mogę tą ręką nic robić, jeść, pić, pisać, ani nic nie robić, więc dobrze się składa, że chcesz mi pomóc. Tak, oczywiście. No to zaraz dzwonek, chodźmy może po książki i się przyszykujmy. Masz rację. O, kurczę. Co się stało? Zostawiłam książkę od biologii w szafce. Muszę po nią wrócić. Okej, no to idź. Dobra, poczekaj tu na mnie. Nie sądziłam, że jesteś taka wredna. Jeszcze wielu rzeczy o mnie i o Katie nie wiesz, kochana. Jeszcze nie, ale to się wkrótce zmieni. Już jestem. No to idziemy? No jasne, chodź. Jeszcze raz dzięki, że mnie odprowadziłaś, Bella. Nie ma za co. Pa! Pa! Cześć, mam. O, cześć, kochanie. Skąd ten bandaż? A, ten bandaż! Ja po prostu uderzyłam się o szafkę. Ale tak mocno, żeby zakładać bandaż? No, tak. Pa, mamo! Dziwnie się zachowuje. Nigdy wcześniej się tak nie zachowywała. Na pewno coś się innego stało. Ale ja się nie dowiadywałam. Ach, ile jeszcze przeszkód będę miała w tej szkole? No cóż, pewnie dużo, zwłaszcza że Tiffany jest w tej szkole. No trudno, jakoś sobie będę musiała radzić. Sprawdzę coś na komputerze. A co to?